Cześć, mówimy z Santoka w województwie lubuskim w kolejnym i ostatnim odcinku z naszego cyklu poświęconego Międzynarodowej Drodze Wodnej E siedemdziesiąt i naszej podróży przez Polskę po wodzie. Santok to niewielka miejscowość, ale z przebogatą historią sięgającą początków polskiej państwowości. Jesteśmy w miejscu, gdzie Noteć wpada do Warty, tuż blisko tego miejsca. To miejsce było niezwykle ważne dla Mieszka Pierwszego, a dziś okazuje się również ważne dla wodniaków.
Ale pierwszym miastem, jakie odwiedzamy w Lubuskiem, jest Drezdenko, za którym dopiero później jest Santok, a dalej droga wiedzie do Gorzowa i Kostrzyna.
Miasto jest trochę oddalone od rzeki, nie ma takiej typowej mariny, ale w razie czego jest port należący do Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Bydgoszczy, więc można na chwilę pewnie przycupnąć.
Miasto leży na pograniczu Pojezierzy Pomorskiego i Wielkopolskiego i niegdyś było zaliczane do Wielkopolski. Od portu rzecznego do centrum są dwa kilometry spacerem, podczas którego można zobaczyć zabytkową wieżę ciśnień, a dalej zadbany stary rynek. Gmina Drezdenko rozciąga się w poprzek pradoliny Noteci, w której jest, jakby to powiedzieć, malowniczo. I nawet te ładne krowy dobrze komponują się z tym ładnym krajobrazem.
Zatrzymaliśmy się na chwilę, wyłączyliśmy silnik i dalej płyniemy. Chcieliśmy wam coś pokazać. Gdy płynęliśmy w tym poprzednim odcinku Noteci, yy, jeszcze w województwie wielkopolskim i w kujawsko-pomorskim, Noteć była leniwa, wręcz mieliśmy wrażenie czasami, że ona stoi, że jest jak jezioro. Było dużo rzęsy, było dużo roślin, a tutaj ta rzeka naprawdę ma już silny nurt, płynie, jest czysta. Łódka też płynie, nie używamy silnika, jest naprawdę nieźle.
Z takim wspomaganiem możemy spokojnie lecieć na zachód. Co by nie mówić, z prądem zawsze taniej. Tym sposobem dopływamy do Santoka i bardzo nowoczesnej Mariny Santok, gdzie kończymy nasz rejs jedną z rzek na tej trasie, ale nie kończymy jeszcze naszej podróży. Sama marina jest ciekawa, bo oprócz postoju w porcie można tu wynająć domki, zrobić ognisko lub grilla w porcie, wyprać potrzebne rzeczy lub przygotować sobie jedzenie w kuchni na lądzie. Zatrzymując się w Santoku, można wybrać się na spacer na drugą stronę rzeki, by poznać historię grodu Santok, którą zaaranżowano w formie ciekawej ścieżki edukacyjnej, a ta prowadzi po wykopaliskach w miejscu dawnego grodu.
Mili Państwo, w uroczym Santoku pożegnaliśmy się z Notecią i właśnie wpłynęliśmy na Wartę, którą to Wartą popłyniemy dalej do Gorzowa Wielkopolskiego, aż do końca do Kostrzyna nad Odrą. Staropolska rozkminka. Warto. Czy warto? Warto. Kto tam za sterem?
A kuku!
A kuku. A kuku nie znam. Ktoś zapyta, drodzy Państwo, po co my to robimy? Po co płyniemy pięćset pięćdziesiąt kilometrów przez Polskę od granicy z Rosją, od Piasek aż do Kostrzyna nad Odrą? A po to to robimy, żeby pokazać inny sposób obcowania z naturą, inny sposób wypoczynku, bo często zastanawiamy się, co my możemy zrobić, gdzie możemy pojechać, a naszym zdaniem pływanie łódką, czy to jachtem, czy to houseboatem jest naprawdę znakomitą formą spędzania czasu, wypoczynku, rekreacji. Oczywiście, jeżeli ktoś to lubi, jeżeli ktoś lubi wodę. Międzynarodowa Droga Wodna E siedemdziesiąt, która biegnie przez Polskę od Kłajpedy do Rotterdamu, ten jej wycinek wygląda trochę gorzej niż na przykład na zachodzie, ale to jest wszystko ten zaklęty krąg. Z jednej strony mało się inwestuje w promocję takiego szlaku, bo ludzie nie pływają, nie ma infrastruktury. Nie ma infrastruktury, bo ludzie nie pływają. I gdzieś trzeba zawsze przełamać to, ktoś musi zrobić pierwszy krok, ale też bardzo nas cieszy to, że po drodze widzimy dużo marin wybudowanych dzięki wsparciu unijnemu i mariny, które już są planowane do budowy ze środków unijnych. Szczególnie widzimy to na tej trasie za Bydgoszczą. Także myślę, że polski odcinek Międzynarodowej Drogi Wodnej będzie coraz lepiej przygotowany infrastrukturalnie, a jak więcej nas będzie pływało, więcej osób będzie chciało spędzać w ten sposób czas, no to siłą rzeczy jakby ta trasa będzie obrastała w dodatkowe nowe atrakcje. W czasie pandemicznym, kiedy trudno jest cokolwiek przewidzieć, kiedy ludzie trochę uciekają też od innych ludzi, próbują się zaszyć, houseboat może być idealną formą tej ucieczki. My płyniemy sobie tutaj z Dorotką, jesteśmy cały czas razem, pomagamy sobie, rozmawiamy o jakichś planach, o wcześniej załatwionych rzeczach. Bardzo, bardzo dobry czas, bardzo dobry czas dla par, dla związków, yy, takie bycie też na łodzi. W młodych związkach może weryfikować, w starych związkach może coś naprawić. Każdy ma swoje pomysły. Osobiście polecam.
My tu gadu gadu, a pora zameldować, że dopływamy do drugiego co do wielkości miasta w województwie lubuskim i zatrzymujemy się przy bulwarze nadwarciańskim.
Dopłynęliśmy do Gorzowa Wielkopolskiego, jednej z dwóch stolic województwa lubuskiego, miasta czarnego sportu, czyli żużla, pomnika Papuszy i pomnika Kloszarda. A teraz lecimy to wszystko zobaczyć.
Bulwary okazują się dobrym miejscem na postój. Przy wyjściu trafimy na pomnik Janusza Gorzowskiego. Blisko stąd do centrum, jak również blisko do kolejnego pomnika, który Szymonowi Giętemu Gorzowskiemu Kloszardowi ufundowali mieszkańcy. Pogoda zdecydowanie nie pomagała nam się skupić na lepszym poznaniu miasta, które akurat było w tym czasie w totalnym remoncie i ostatecznie nie udało nam się dotrzeć do pomnika Papuszy.
Jak widzieliście wcześniej, zatrzymaliśmy się przy bulwarach w Gorzowie i każdemu to polecamy, bo to jest bardzo dobra opcja, żeby nie chodzić z mariny w Gorzowie do e, centrum miasta, ponieważ to są aż trzy kilometry. Można spokojnie, wcześniej płynąc Wartą, zatrzymać się przy bulwarach, pójść na spacer, coś zjeść, pozwiedzać miasto i przepłynąć dalej z nurtem Warty do mariny Gorzów. Właśnie w niej jesteśmy, dopłynęliśmy. Dowiedziałem się od pana, że ostatnio niestety tych łódeczek, które tutaj zapływają, jest niewiele, dlatego w marinie stoi rzęsa, a jak pływają łódki, to jest trochę lepiej, bo silniki jednak to przemielą. W marinie jest około ośmiu do dziesięciu miejsc do cumowania, jest prąd na kei, jest woda, pan mi pokazał już miejsce, gdzie ta woda jest, właśnie koło tego <laughs> miejsca jestem. Są sanitariaty, czyli wszystkie udogodnienia. Jeden z ostatnich portów przed Kostrzynem, przed wpłynięciem na Odrę.
Opuszczamy Gorzów i chowamy się pod daszkiem, bo dalej z nieba siąpi. I wtedy orientujemy się, że mamy pasażera na gapę, który chyba podobnie jak my nie był zadowolony z deszczu i ciśnie w spokojne miejsce. Ale jak widać, nie każdemu taka pogoda przeszkadza.
Trochę nam smutno, bo chcieliśmy polatać dronem nad Wartą i pokazać wam ogrom tej rzeki, ale od wczoraj pogoda się załamała, ciągle pada. Latanie dronem w tych warunkach jest, krótko mówiąc, niemożliwe. Chyba że trafimy jeszcze na jakieś okienko pogodowe. Ale i tak mieliśmy dużo szczęścia, mieliśmy dużo słońca na tej trasie, piękne chmury, piękne widoki, piękne wschody i zachody słońca. Widzieliśmy dużo naprawdę uroczych krajobrazów i to duże szczęście, no, duże szczęście. My się bardzo cieszymy, że tą trasą płyniemy i że mogliśmy nią przepłynąć. Powiem wam, że w życiu to trzeba mieć trochę farta i my go chyba mamy. Gdy wypływaliśmy z Gorzowa, to padało, no było pochmurno, dopływamy do Kostrzyna, a tu piękna aura, wychodzi słońce, gdzieniegdzie przebłyskuje błękit na niebie. Ja się bardzo cieszę, bo można polatać dronem. A ponieważ zbliżamy się do Kostrzyna, to po lewej stronie znajduje się najmłodszy park narodowy, Park Ujścia Warty, który jest znany z niezwykłej liczby ptaków. Podobno, nie wiem jak oni to policzyli, jednego dnia tutaj potrafi przebywać dwieście pięćdziesiąt tysięcy ptaków.
W oddali widać już drugą najważniejszą polską rzekę i to znak, że niebawem przyjdzie nam zakończyć tę niezwykłą podróż przez Polskę po wodzie, w trakcie której pokonaliśmy pięćset pięćdziesiąt kilometrów, wiele śluz i przeżyliśmy niezapomnianą liczbę wzruszeń. Wcześniejsze filmy z tej podróży znajdziesz na naszym kanale. W tym miejscu Warta wita się z Odrą, a my z Kostrzynem, miastem, w którym odbywa się najpiękniejszy festiwal świata i niech trwa on do końca świata i o jeden dzień dłużej.
Z góry spoglądamy na pozostałości potężnej twierdzy pruskiej, która powstała w szesnastym wieku. Pozostały po niej bramy Berlińska, Chyżańska, Bastion Filip, Brandenburgia i Król oraz promenada Kattego. Kostrzyn nazywany był polską Hiroshimą, ponieważ w trakcie zaciętych walk w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku uległ całkowitemu zniszczeniu. Dawne Stare Miasto to obecnie zarośnięte pole z ruinami zabudowy. Dziś, na szczęście, prezentuje się zdecydowanie pozytywnie, tak jak pozytywnie wpisuje się w serca wielu Polaków.
Co ty się bałaś, że jakieś nieszczęście, dlatego przysiadłaś?
No bo jak człowiek e, zapomni, czego się wraca, to trzeba tak szybko się okręcić wokół własnej osi i przysiąść na chwilkę. To od zawsze znam tak.
Cudownie. I ty to zrobiłaś.
A ty nie znasz tego, tej metody?
Znam przecież.
No każdy zna.
No to lecimy.
To lecimy.
Ale lecimy!
<laughs> Ale mi szkoda zostawiać tego, to było tak pięknie. Zamykamy kłódeczkę naszej Beatki, bo nasza łódka Beatka się...
Tak. I się żegnamy.
<laughs> Beatka, nasza kłódka się... Kłódka, Jezu, łódka się nazywała Beatka. Bye, bye. Aż chciałoby się zaśpiewać. To już jest koniec, nie ma już nic.
Jak to nie ma? My jesteśmy. Ale to już jest koniec naszej podróży polskim odcinkiem po Międzynarodowej Drodze Wodnej siedemdziesiąt. I trochę się łezka wokół kręci.
No ja się wzruszyłam na koniec, właśnie nagrywałam storiesy i słuchajcie, naprawdę się szczerze wzruszyłam. Bardzo się baliśmy tej podróży, było wspaniale, fantastycznie.
Wyciszyliśmy się. Nie spodziewaliśmy się, że tak będzie. Przepiękne krajobrazy, wschody i zachody słońca, masę pięknej natury. Baliśmy się tego, jak będą wyglądały przejścia w niektórych częściach tego szlaku, bo pisano dużo o tym, że niektóre śluzy nie działają, jakieś tam problemy z mostami. Cała trasa jest żeglowna. Nie ma w ogóle problemu. Jedyny kłopot to taki, że w sezonie pojawiają się rzęsa, rośliny. I to tyle.
I śluzy są czynne, i te śluzy do piętnastej są tylko czynne, to poza sezonem, tak.
Trzeba sobie z tym poradzić. Poza sezonem, powiedzmy to we wrześniu, czyli poza sezonem, one są czynne do piętnastej, a w sezonie do godziny osiemnastej na pętli wielkopolskiej, a u nas, bo my jesteśmy z Olsztyna, przypominamy, czyli na Warmii, Mazurach i na Pomorzu yy, śluzy pracują do dziewiętnastej.
Do dziewiętnastej albo do dwudziestej nawet w, w sezonie. Ale spotkaliśmy się z ogromną życzliwością, nie było problemów. Wszędzie tam, gdzie mieszkali ci ludzie, którzy obsługują te śluzy, pomagali nam z uśmiechem na twarzy.
Pomagali, powiedzmy sobie szczerze, oni są życzliwi, życzliwi.
Bardzo Wam dziękujemy, że byliście z nami, że razem z nami płynęliście, przeżywaliście to, tę podróż, za te wszystkie ciepłe słowa, które do nas pisaliście.
Dziękujemy.
A jeżeli ten cykl Wam się podobał, to tam na dole zostawcie suba, kliknijcie lajka, napiszcie, co Wam się podobało lub jakie macie wątpliwości, jakie pytania. Na wszystko to postaramy się oczywiście odpowiedzieć i przygotujemy Wam jeszcze jedną perełeczkę. Taki krótki film opisujący całą tę trasę. To będzie taka nagroda od nas dla Was. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.